I tak dzisiaj, że tak powiem, e, cała wasza interwencja, chociaż jedno spisanie obywatela tu w tym miejscu, to już jest przekroczenie przestępstwa. Jeżeli żaden z was nie zareagował na działania kolegów, to pan jest wspólnie i w porozumieniu. A w mojej ocenie, ponieważ jest pan uzbrojony, w związku z działalnością w zorganizowanej grupie przestępczej. Rozumiesz? Rozumiesz, chłopcze? Jesteś dla mnie przestępcą, tak i twoi koledzy, dlatego że gnębicie nasz naród.
Nie nam służycie, nie Polakom, nie suwerenom, panowie.
Zrozumiałeś? To ja jestem twoim pracodawcą.
I ja również.
I nie życzę sobie tego, żeby moich rodaków tutaj napadać za to, że chcą swobodnie oddychać. Zrozumieliście? Przypatrz mi się dobrze w oczy.
Chcecie, to sobie noście te maski.
Bo widzę, że masz przynajmniej wzrok, potrafisz się utrzymać. Bo reszta, bo reszta takich kozaków jak ty nie. No, puściłeś, co? Bo prawda jest po mojej stronie. Prawda jest po mojej stronie. No.
Chłopaki się nie wygłupiajcie.
A takich jak ja, co taki mają wzrok właśnie, cośmy przeszli bardzo dużo, tu w Białymstoku tak samo kibice Jagiellonii. Przecież pognębicie ten naród. Jest wiosna, testosteron, no przecież mizerię z was wszystkich zrobią robaczki.
Dokładnie, was jest Was jest trzydzieści tysięcy uzbrojonych funkcjonariuszy.
Naród z was mizerię zrobią.
Jeżeli my się wkurwimy wszyscy, panowie, rozdeptamy was. Rozdeptamy was.
I co?
Naprawdę.
Zaczepiacie dziewczynę i chłopaka za co? Że swobodnie oddychają?
No bo panią podrywacie?
Normalny pan jesteś?
Bo im kazali, bo nie mają swego zdania.
A pan, pan też się pokaże.
Nie mają swego zdania. Kazali im to robić.
Kazali, no cóż zrobisz, widzisz, władza, władza. Panowie, musimy razem się postawić tej władzy. Jak rzucicie blachami, naprawdę pomożecie dużo nawet własnym dzieciom.
Anonimowo napiszcie do tego Jankowskiego, czy jak on się tam nazywa, szef związku zawodowego.
Nawet własnym dzieciom. Zobaczcie, jak oni nas traktują.
Co? sześćset złotych za sześćset złotych? Tyle jesteś warty? Jeden z drugim? Za sześćset złotych podwyżki przyszłeś tu gnębić naród? Tyle jesteś warty jeden z drugim? A? No coś taki zdziwiony. Coś taki zdziwiony, że ci Polak prosto w oczy prawdę mówi. No.
Bo,
A
Panowie, chodzi
bądźmy...
teraz sobie wyobraź, nie, że ci grożę, chłopcze. A teraz sobie wyobraź, że się spotykamy i nie jesteś tak pełni umundurowany.
Dokładnie.
I byś przyszedł do mnie, żebym cię dusił. Wiesz, co bym z ciebie zrobił? Marmoladę. Jeszcze drobniej.
Gazem, gazem, panowie.
Rozumiesz?
Oni mają swoją siłownię, ćwiczą, a na nas co robią?
Panowie, po prostu weźcie to pod uwagę, co, co przysięgaliście. Stawcie się za nami, bo my, na, my prosimy was, prosimy was.
Dokładnie. Dokładnie, panowie. Jeżeli rzucicie blachami, mamy sprawę rozwiązaną. Taczki już w Sejmie czekają na tych łotrów.
Naprawdę nie chcemy z wami problemów, tylko chodzi o to, żeby, żeby,
Pomóżcie nam, będziemy silniejsi.
Dokładnie, panowie, kurna, naprawdę.
żebyście za nami stanęli.
My tych łotrów odpowiednio
Piszcie, od czego macie związki zawodowe?
Jak to wszystko się skończy, nie będziecie
Naprawdę was nie interesuje, że jesteście wysyłani do popełniania przestępstw na narodzie?
A, a zapytam też, myślicie, że nam
To po coście przyszli do tej formacji?